Dzień dobry wam, moi drodzy widzowie, tu Sztyks, zapraszam was na kolejny odcinek Zagrajmy w LEGO The Hobbit. Nasza krasnoludzka kompania została uwięziona w Leśnym Królestwie przez złego króla Thandruila, jeżeli dobrze to wymawiam, a pewnie źle to wymawiam. Thandruila, no powiedzmy, coś takiego. Nieważne, w każdym razie nie zamierzają ich wypuścić, ponieważ ten Thorin nie chce się z nimi układać i w sumie dobrze je elfy. Jeba, no wiecie, o co chodzi. Elfy to złe stworzenia i nikt ich w sumie nie lubi, ja tym bardziej nie jestem zwolennikiem u elfów, to takie pedalskie stwory. Krasnoludy to są swojskie chłopy i ich się trzymajmy, tak więc spróbujmy w jakiś sposób ocalić nasz team.
Should the Night Watch not have come by now?
Indeed. Surely we cannot be expected to stand guard much longer.
I fear I may succumb to sleep the moment night falls.
Stay strong. We must not stray from our duty.
No cóż, czyli chodzi o to, że musimy teraz w jakiś sposób zrobić tutaj noc, ale w jaki sposób się to robiło? Ja to zaraz ogarnę. Tutaj chyba tym możemy. Tak jest, w ten sposób chyba to możemy zrobić. W taki sposób się teleportujemy. Ciekawy sposób. No fantastycznie, szkoda, że tylko, że się noc nie zrobiła. Jak tu się robi noc? O, tu jest obozowisko, no przecież. Zmienić porę dnia? Jak najbardziej. Posmażmy sobie kiełbaski, a jak tam parówki. W końcu będą mogli odpocząć, zjeść coś, bo przez cały film nic praktycznie nie jedli. A to smutne. No dobra, można to pominąć. Nie chcę patrzeć, jak pół godziny mi się kręci kamera wokół ogniska, a ci trzymają plastikowe parówki na widelcach. Wcale by się nie usmażyły, tylko stopiły! No halo, no dalej. Tylko postacie władające ostrzem Morgul. Właśnie, i tego typu ostrze... <laughs> No, ognisko zgasło, a ci nagle smażą parówki. Nadal smażą parówki. I to właśnie ostrze byśmy potrzebowali. Potrzebowalibyśmy to ostrze, żeby właśnie niszczyć te czarne klocki. Ale niestety jeszcze nie mamy postaci tego typu. Tak więc, tak jak mówię, nie możemy jeszcze rozpocząć gry w trybie gry swobodnej. Ale jak ukończymy całą grę, to wydaje mi się, że powinniśmy otrzymać wszystkie postacie. A jak nie otrzymamy wszystkich postaci, to na live sobie taką postać znajdziemy i będziemy mogli już rozpocząć powolutku, powolutku w trybie swobodnym. Tak jak mówię, no na pewno będziemy w jakiś sposób starali się to 100% robić, ale nie obiecuję. Nie ma obiecania, bo ja nie jestem pewien.
Bo jak coś obiecam, to potem będziecie ode mnie tego wymagali, a tak jak ja tak mówię, że obiecać nie mogę. No bo nie. No bo nie wiem, czy tak faktycznie się da. Czy mi się uda. Może wyjdzie lepsza gra, ciekawsza gra. A już mam jedną na oku, fajną, ale jeszcze nie mówię jaką. No dalej, no taki kawał do... Aha, no dobra, generalnie Bilbo się tutaj...
Infiltrating the halls of the elves was a risky business, but Bilbo was left with no choice.
No dobra, już nie będę spoilerował.
He would need all of his newfound courage to rescue his companions from Thranduil and the elves.
Thranduil, Thranduil, o tak to się ładnie mówi. Sauron mi tu powiedział. Saruman, Jezu! Sauron. Jak jestem tępy.
We're never going to reach the mountain, are we?
Not stuck in here, you're not. Guards nearby! Don't believe we're in their cellars. I know what I'm doing.
Ciszej się nie dało?
Everyone, climb into the barrels, quickly.
Ciekawe jak Bombur wlezie. Czy to grube tak? Wlazł. Wlazł? Nie wlazł. <laughs> No nie wlazł. Jednak nie wlazł, bo nie ma beczek dla nich. Trzeba te beki ogarnąć, no po prostu. Dobra, my sobie te beczki ogarniemy. No, jedna już nam się troszkę zniżyła. To jedną beczkę już prawie mamy. Dobra, rozwalmy. Ej, tutaj jest fajny jakiś kranik, może by tak wodę polać, coś tego? A, wybuchnąć muszę. Trzeba wybuchnąć. Czekajcie, tam rzucić mogę? A, bo tam jest beczka, no to musiałem rzucić tak czy siak. Dobra, jedną beczkę mamy. <laughs> O, mechanizm z Piratów z Karaibów. Tak samo się tam na beczce jeździło, tylko że tam na beczce jeździł ktoś inny. Jack Sparrow, dokładnie. Jacek Szpara. No tutaj jest stół do budowania. Czyżbyśmy budowali beczkę? Chyba nie, chyba nie, chyba nie. Bardziej łuk albo coś takiego, bo nie mamy postaci, która potrafi strzelać z łuku. A tam chyba będzie łuk potrzebny. 6 i... No o, tych tutaj itemów do craftingu mamy naprawdę całkiem sporo, tak więc nie musimy się chyba martwić, że kiedyś nam zabraknie, chociaż ja bym tak nie przesądzał, bo to różnie bywa. Co to jest? Łuk, łuk. No, mówiłem, że łuk będziemy jednak budować, bo nie mamy łuku. Boże, jak to wygląda. Kurde, jestem ślepy. No, jednak nie to, szkoda. Kurde, nie trafiłem.
Tak, udało się? Jest, brawo. No, niestety raz nie trafiłem, ale no po prostu mówię, no to było strasznie podobne, no. Dobra, bierzemy tego. Potrafisz, Bilbo, strzelać łukiem? Czy tak niespecjalnie ci to wychodzi? No, zbudowałem, żeby zniszczyć! Yes! Pieprzyć logikę! Budujmy, żeby niszczyć. Dobra, mamy. Jeszcze została jedna beczka, która jest tam i wystarczy ją chyba w jakiś sposób pociągnąć. Ale dobra, najpierw zniszczmy wszystko, co tu się da. No, ta misja będzie tym razem krótka. W poprzednim odcinku udało nam się aż dwie misje zrobić, bo pierwsza była wyjątkowo, wyjątkowo krótka, a druga była troszkę dłuższa, ale też bez szału. Tak więc, no fajnie. Tak, mkniemy do przodu jak szaleni, no powiem wam, że w 2 tygodnie i będzie skończona gra, mi się wydaje. Chociaż, tak jak mówię, nie przesądzałbym. Nie przesądzałbym, bo gra... Ja nieraz już trąbiłem, a nieraz potem byłem zaskoczony. Szybko, bo nam zniknie ta pochodnia, no. No właśnie. Okej. Dobra, i tu się spali, beczka wyleci i wszyscy będą się cieszyć. Tak? Nie. Beczka się spaliła, po prostu. Wylecisz? Jest, jest beczka. Mówiłem, że wyleci. To już ostatnia beka. Ale to nie znaczy, że to będzie koniec misji. Nie, nie, tu się jeszcze coś będzie działo. Oj, tu się będzie działo i to sporo. Choćby tak. O, chyba nie tak miałem zrobić, ale przynajmniej będę pamiętał. Dobra, teraz trzeba release i wynocha. Za takie spływy się płaci w niektórych częściach kraju. Świata. Takie wyśmienite spływy. No i teraz będzie co? Sekwencja, w której <laughs> te krasnoludy super wyglądają w tych beczkach. Elfy nas gonią, niestety.
Close the gate!
Nie! Nie zamykać! No, aż we dwóch musieli. No ej, ale coś mi się tu nie zgadza. Hello, w filmie było ciutek inaczej. Teraz mi się zgadza. No brakowało mi tych mistrzów. Wszystkich zabić. A ja. No, nie wiem, czy ta misja taka krótka będzie w sumie. Taka standardowa. O, topór, topór, mamy topór. Yeah! Nawalamy.
Idziemy, dobra. Słuchajcie, bo teraz zamknęli nam bramę. Niestety nie mamy jak przepłynąć. Rzeka nam no tak chamsko dosyć się urywa w połowie, a nie chcielibyśmy z powrotem trafić do Thranduila, który raczej nie przywita nas tym razem chlebem i solą, a raczej celą i kratą. Tak więc no trzeba zrobić wszystko za wszelką cenę, żeby się stąd uwolnić. No, a jedynym sposobem na uwolnienie się jest po prostu otwarcie tej przeklętej bramy. Ale żeby tego dokonać, oczywiście musieliśmy zejść na brzeg. No i teraz nie wiem dlaczego rozwalamy złotych... To są złote orki? Są orki czy elfy? Orki, orki, mam takie żółte oczka. W sumie Smaug też ma takie żółte oczka. Może są spokrewnieni? Chociaż nie, bo z tego co wiem, to orki to są zdegenerowane elfy, które coś tam gdzieś nam nabroiły z czarną magią i dlatego są takie trochę dziwne. No teraz srebrnych, tak? 5 srebrnych, okej. Damy radę. Co to dla mnie, panowie? Ja tam się takich rzeczy nie boję. O, tutaj byśmy sobie odkopali już mini zestaw. Ale niestety nie zaposiadam odpowiednich oprzyrządowań, tak więc nie odkopiemy sobie mini zestawu. Nie mam łopaty. To jest dziwne, żeby łopaty nie mieć, ale generalnie tutaj zostało nam, oręż został nam odebrany, tak więc nie mamy, jak widzieliście, musieliśmy najpierw zdobyć odpowiedni topór od orka, a nasz pomagier, komputer, sztuczna inteligencja aktualnie walczy wręcz, no bo nie zdobył sobie. Nie zdobył sobie odpowiedniego oręża. Dum! Wow, ten jeszcze zdążył wskoczyć, cwaniaczek. No ale w tym momencie już mamy dla niego odpowiednią broń. Łuk. No bo to jest chyba ten krasnolud, który standardowo władał łukiem. Albo to ten drugi? Czarny? Nieważne. Ja wezmę tym czarnym, bo po co nam tego? Po co mam tutaj rozdwajać się na dwóch? Jak mogę to zrobić jednym? Tak, no ale musiałem jeszcze tą skrzynkę zahaczyć, jakby mnie nie zahaczył, to by było coś dziwnego. No ale dobra, hajs jest, hajs się przyda. I co teraz mamy zrobić, bo tak mi jakoś polecenia nie ma. No ja wiem, że tą bramę by wypadało jakoś otworzyć. Dobra, aha, tutaj brama jest do otwarcia, spoko, tylko że najpierw trzeba wszystko tutaj poniszczyć, no bo jak nie poniszczyć i wyjść? Dzwonek zniszcz ten dzwonek, jak w Assassin's Creed Black Flag, dokładnie, dzwonki są złe. Wszyscy o tym wiedzą. Dzwonki to... No chyba, że dzwonek na przerwę, to wtedy jest bardzo fajnie. Wszyscy lubią dzwonki na przerwę. A ja już nie mam dzwonków na przerwę. Niestety, jak się kończy liceum, to się dzwonki na przerwę kończą. No i co? No sam nie wiem, da radę? Da radę. O, dał radę, spoko. No i płyńcie, krasnoludki. Zobaczcie, jak się ładnie, regularnie ułożyły. Równomiernie tak się rozłożyły na tej bramie. Pięknie. Wypadałoby tylko do beczki wskoczyć, nie?
Tym bardziej jak mnie tu elfy atakują jeszcze na chama. Ostra rzeź. Dostał w dupala, nie! Co ma takie czerwone? Jagody pewnie jadł. Jagody farbują ostro. Paweł Jumper! Będzie taka sekwencja, gdzie po prostu będziemy kierować prawo, lewo i będziemy płynąć w jeziorku? No jest coś w tym stylu. Tylko że to będzie chyba bardziej trudniejsza sekwencja. Musimy jeszcze niszczyć orków. Ale to niszczymy, no <laughs> wystarczy klikać quick time evencik. Odpowiednie klawisze, chociaż no widzicie, takie niby łatwe, łatwe, a trzeba się przyłączyć. Dobra, rozwalił, super. Ej no kurde, no kamienie mi na głowę sypią, no co to jest za chamstwo. No i co, i se płyniemy, i spokojnie. Generalnie tam trochę szybciej się to działo. Tutaj tak dosyć wolno. No ale dobra. Niechaj ich będzie i tak. Pewnie misja by wyszła za krótka, jakby się to szybciej działo. O, bo wskoczył, uwaga. A czemu tam nie popłynęliśmy w sumie? Kurde, mogliśmy tam popłynąć. Nie wiadomo skąd, nagle wyjął miecz z tyłka i ma. Jak w Simsach. Jak w Simsach. W pierwszych częściach Simsów, jak się robiło te fajerwerki, to też z tyłka wyjmowali. Podchodzili. I wszyscy się cieszyli, chata się pali. Na bok, na bok, na bok! No czemu się nie da? Tam na pewno jest coś poukrywane. Ja to czuję. W nerkach. No znowu... Czemu ten biedny Thorin? Wszyscy na niego skaczą. Biedactwo. Haha, teraz poszło szybko, bo nie dusiłem nieodpowiednich klawiszy. Jakbym od razu wtedy dusił odpowiednie, to to by było pięknie. Muszę się trochę przygarbić, bo już mi się tak <clears throat> plecy bolą od prostów. No mówię, skręćmy tu. Nie da się. Maksymalne wychylenie to gdzieś tak. Dalej się nie da. No i powiem wam, że tutaj skopali, bo to mogła być naprawdę bardzo dynamiczna, bardzo fajna, bardzo szybka misja, a zrobili, nie wiem, coś takiego wolnego, się płynie, płynie, coś tam machają dookoła, ale w sumie to nic się nie dzieje i tak to jest słabo. No, tą misję skopali. Słabo. Mogli to zrobić lepiej, naprawdę, to szło zrobić lepiej, bo tu już był dobry materiał, to było dobre podłoże, ale skopali. No tutaj jestem zawiedziony. Przykro mi bardzo. Tak samo jak byłem zawiedziony, jak była bitwa pod Minas Tirith, gdzie była tak bardzo sprowadzona do praktycznie minimum, gdzie obrony miasta nie było praktycznie wcale. Wtedy mi też było bardzo, bardzo No to było dobre. No to się działo, mówię, to się działo w bardzo szybkim tempie, to nie było tak długo. O, tu beczułka. O kurde, ten to jest hardkorowy dopiero. Dobra, rozwalmy wszystko tutaj, co się da. Ej, tam czekajcie, bo tam jest jakiś ten kwiatek jakiś. Słonecznik, na pewno jak rozwalimy... No właśnie. Chciałem powiedzieć, na pewno jak rozwalimy ze 4 albo ileś tam, to się nam coś tu odblokuje. Tam... A mogę uderzyć? Mogę. Tak jest! Honorowy, po raz kolejny. Dobra, widzę drugiego tulipanka. Słonecznika. Co ja pierdzielę tulipanka? No bo tak wiosną zapachniało, wiecie. Wielkanoc się zbliża. Generalnie ten odcinek już będzie w trakcie Wielkanocy albo kiedyś. Nie wiem, już nie wiem. Uuu, trzeba było przejść na drugą stronę, bo tam był też słonecznik. Będziemy pamiętać, jak będziemy na swobodnym trybie przechodzić, to będziemy pamiętać, bardziej się starać wszystko oglądać z 5 razy, zanim nam się to wszystko, zanim będziemy przechodzić do następnego etapu. Bo to wtedy mówię, no wtedy za błędy się płaci, źle się zauważy, no to jest koniec. Koniec świata. Okej, to teraz co mamy robić? Aha, teraz po prostu nawalamy, napierdzielankę, no i super, no taką napierdzielankę lubię. Po prostu płyniemy, strzelamy i hajs jeszcze zdobywamy po drodze, super. Coś wspaniałego wręcz. Legolasem nie gram, bo go cepa po prostu nie lubię. Koniec tematu. Nie lubię cepa, zły jest. Brzydki. Dziewczynki go kochają. Ja go nie kocham. Brzydki jest. Pedalski. Krasnoludy są fajne. Gimli był fajny tutaj. Chociaż powiem wam, że potem, no, nie żebym jakoś go wielce hejcił, ale no nie podoba mi się. Tyle. Koniec tematu. Nie będziemy powracać do tego. Już wyraziłem swoje zdanie na ten temat wielokrotnie. Nie będę piąty raz powtarzał. Oj, czuję, że tutaj chyba z 5 razy będziemy w trybie swobodnym. Zobaczcie, ile zdobycie 5 uli, gdzie no, ja tutaj specjalnie nie steruję jakoś ile mi się tymi strzałami, chociaż mogę, no, oczywiście mogę przytrzymać X i posterować troszkę, no ale mówię, to będzie raczej dosyć upierdliwe. Wow, jakie słodkie. A ci co? Zboczona ci co?
The poison's in his blood. He'll be choking on it soon.
Ups. No bo dostał do pana, pamiętacie?
Tauriel, it is not our fight.
It is our fight. When did we let evil become stronger than us?
Coś w tym jest.
O, dowcipnij! <laughs> Cudownie udało nam się uciec z tego leśnego królestwa, a przed nami będzie teraz, no zaraz się okaże, co dokładnie przed nami będzie. W każdym bądź razie, no powiem wam, że ta misja no mnie nie przekonała do siebie. Naprawdę mogło być lepiej, można było to zrobić znacznie, znacznie lepiej. Nie urywała dupy. Mogła być znacznie bardziej dynamiczna. Już ten drugi etap, gdzie tymi elfami płynęliśmy, było fajnie. Wtedy było fajnie, bo wtedy już coś się działo, ale ten pierwszy to tak słabo trochę. No ale dobrze. No żeby nie było, że marudzę znowu. No bo ja lubię marudzić. Kto nie lubi? Sprawdźmy, co się tam dalej działo, jak już wylecieli z tej rzeki. No kiedyś muszą.
I think we've outrun the orcs.
<laughs> To było dobre. Fajne. Wygląda jak Orlando Bloom.
Do it again, and you're dead.
Szaszłyki.
Excuse me, but you're from Lake Town. That barge over there, it wouldn't be available for hire by any chance.
We need food, supplies, weapons. Can you help us?
No one enters Lake Town but by leave of the master.
I'll wager there are ways to enter that town unseen.
Aye. But for that, you would need a smuggler.
For which we would pay double.
<laughs> Właśnie tego, co tak trzepali, to był ojciec Gimliego. No i pływamy sobie. Jak się ten kolega nazywał? Bart. Bart, dokładnie, już zapomniałem. No i cóż, i teraz będziemy mogli rozpocząć misję w mieście nad jeziorem, które leży już niedaleko od Ereboru, który chyba jest gdzieś tutaj. To chyba jest Erebor. Tak mi się wydaje. Pewien nie jestem. W każdym bądź razie bardzo serdecznie wam dziękuję za ten 11 odcinek. Udało nam się uciec z lasu, przenieśliśmy się nad wodę, a zaraz przeniesiemy się w miejskie ostępy. Bardzo serdecznie wam dziękuję i zapraszam na 12 odcinek. Tak jak mówię, będzie pewnie ze 20, a potem koniec. Koniec kampanii, a niekoniecznie serii. Tak więc dziękuję wam bardzo, do widzenia, cześć!
Lajkować czy nie lajkować? Oto jest pytanie.
Zalajkuj.
Przecież to nie boli, a pomaga.